Co zrobić, jeżeli Twoje konto na Facebooku zostało przejęte przez hakera, a następnie zablokowane przez Facebooka? W takim przypadku do konta nie można się zalogować, a nawet jeżeli uda Ci się zalogować, to zobaczysz ekran, na którym będzie widniała informacja, że te materiały nie są już dostępne na Facebooku. Wyklucza to zatem możliwość odwołania się od tej decyzji, co jest niezrozumiałe z punktu widzenia użytkownika, jak i nawet, prawdę mówiąc, co niektórych pracowników tej olbrzymiej korporacji. Mówimy tutaj o przykładzie, gdy haker przejął Twoje konto, następnie wykonał kilka ruchów, poprzez które skutecznie złamał wiele punktów regulaminu społeczności i polityki Facebooka, w związku z czym dostałeś permanentnego bana. Dzisiaj przychodzę do Was z ostatnią deską ratunku. Jest nią formularz, w którym musicie zawrzeć wszelkie informacje na temat tego, co się wydarzyło, czyli że zostaliście zaatakowani przez hakera, haker przejął Wasze konto, następnie złamał regulaminy, w wyniku czego dostaliście bana. Do tych obszernych informacji opisujących całą sytuację oczywiście załączacie skan waszego dokumentu tożsamości dla potwierdzenia, a w treści podajecie również adres e-mail, na który chcielibyście uzyskać odpowiedź z wysłanego formularza. Teraz zaprezentuję Wam ten formularz, a link do niego znajduje się w opisie pod tym filmem. Po więcej szczegółów i dalszych filmów na temat odblokowywania, odzyskiwania kont na Facebooku zapraszam do obserwacji, subskrypcji, a także do zostawienia lajka, serduszka, tak aby ten materiał dotarł do jak największej liczby osób.